Wyobraź sobie plemię, które posiadało niemal 100 grodów. Handlowało z Arabami, odpierało Madziarów, płaciło trybut Rusi, ale nie było jej częścią. Zniknęli. Bez bitwy, bez kroniki, bez echa. A mimo to do dziś nosimy ich imię. Oto historia Lędzian, jednego z najbardziej tajemniczych plemion Słowian. Witaj w labiryncie przeszłości. Dziś zabiorę cię na wschodnie krańce dawnej Słowiańszczyzny, gdzie rzeki San, Bug i Dniestr przecinały się z losami ludów i imperiów. Lędzianie, znani także jako Lendizi, Landzanech, Lzynin, Lachy. Jedno plemię, wiele nazw, jedna historia, wiele interpretacji. Kim byli, co po nich zostało i dlaczego świat o nich zapomniał. Lędzianie, plemię, którego nazwa pojawia się w tekstach z trzech różnych światów. W Europie zapisał ich geograf bawarski. W Bizancjum cesarz Konstantyn Porfirogeneta. W świecie islamu wspomina o nich Al-Masudi. Niewiele jest ludów wczesnośredniowiecznych Słowian, które pozostawiły po sobie tyle i zarazem tak mało. Pierwszy ślad pochodzi z połowy IX wieku. Anonimowy autor, znany dziś jako geograf bawarski, sporządził listę plemion zamieszkujących północną stronę Dunaju. Pod nazwą Lendici przypisał im 98 grodów. To liczba, która stawia Lędzian w gronie największych i najlepiej zorganizowanych plemion ówczesnej Słowiańszczyzny. Ale nie była to lista przypadkowa. To był dokument wywiadowczy, przygotowany dla władcy Franków Wschodnich, Ludwika Niemieckiego. Frankowie chcieli wiedzieć, kto może być sojusznikiem, a kto zagrożeniem. Kilkadziesiąt lat później, na drugim krańcu Europy, cesarz Konstantyn VII Porfirogeneta przygotowywał dla swego syna dzieło De Administrando Imperio. To był polityczny podręcznik przetrwania, a Lędzianie pojawiają się tam jako Lędzanenoi. Cesarz zauważył, że to plemię składało trybut Rusi, ale nie było jej częścią. To ważne, bo choć podporządkowani politycznie, zachowywali odrębność etniczną i tożsamość. Może z konieczności, może z dumy. W tym samym czasie, około 940 roku w dalekim Bagdadzie, arabskiego kronikarza Al-Masudiego interesowali nie tylko kalifowie i pustynne szlaki. W swoim dziele Złote Łąki wspomina o Landzanech, plemieniu Słowian z pogranicza. Co ciekawe, wiąże ich z Rosją. Ale nie jako jej część, lecz jako lud współistniejący. To potwierdza, że Lędzianie byli rozpoznawalni także w świecie islamu i prawdopodobnie uczestniczyli w wielkich szlakach handlowych, które ciągnęły się od Bałtyku po Bagdad.
Nazwy się zmieniały. Lendizi, Lędzanenoi, Lzinin, Landzanech. A potem w ruskiej powieści minionych lat Nestora pada już inne imię – Lachy. Dla kronikarza z Kijowa Lachy to nie tylko Lędzianie, ale szerzej Polanie, Mazowszanie, Pomorzanie, wszyscy Słowianie zachodni. I co ciekawe, według Nestora protoplastami Lachów mieli być biali Chorwaci. Co jeśli Lędzianie byli tylko jednym z etapów przejściowych, jedną z twarzy większej, zmiennej tożsamości? Czy Lędzianie byli osobnym plemieniem? Czy tylko nazwą przejściową w wielkim procesie formowania się narodu? I czy możliwe, że ich etnonim, Lachy, przetrwał dłużej niż jakakolwiek instytucja, którą zbudowali? Lędzianie nie byli ludem wędrownym. Ich tożsamość zakorzeniona była w ziemi, we wzgórzach lessowych, w dolinach rzek, w grodach, które wznosili z drewna, gliny i zapewne woli przetrwania. Terytorium, które zamieszkiwali, nie było przypadkowe. To było pogranicze, miejsce styku między Zachodem a Wschodem, między kulturą Polan a potęgą Rusi. Ich ziemie rozciągały się na południowym wschodzie dzisiejszej Polski, częściowo obejmując dzisiejszą Ukrainę i Białoruś. Sercem tego terytorium były ziemia chełmska, sanocka, przemyska i Zamojszczyzna. To właśnie tutaj między Sanem a Dniestrem wyrosły najważniejsze lędziańskie grody. Wśród nich wyróżniają się trzy nazwy: Przemyśl, jeden z najstarszych grodów Małopolski, brama do Karpat, Bełz, później znany z kronik ruskich i katolickich, wówczas jeden z lędziańskich punktów kontrolnych, i Czerwień, gród, który stał się symbolem, a dziś niemal zniknął z map. Archeolodzy lokalizują Czerwień w dzisiejszym Czermnie, w województwie lubelskim. To miejsce przez stulecia leżało zapomniane aż do serii odkryć, które zmieniły wszystko. Na obszarze zaledwie 60 metrów kwadratowych znaleziono tam ponad 40 tysięcy fragmentów ceramiki. To nie była wieś. To nie była zwykła osada. To był kompleks grodowy funkcjonujący od X do XIII wieku. Wały ziemne o wysokości do 6 metrów, podgrodzia, cmentarzyska, warsztaty. Czerwień, centrum polityczne, gospodarcze i może duchowe? Kolejnym ważnym punktem był Gródek, zwany niegdyś Wołyniem. Być może od niego nazwę wzięli Wołynianie, ale tu pojawia się ciekawa zagadka. Rzeka Bug, dziś postrzegana jako granica między narodami, w czasach Lędzian, była raczej osią osadniczą. Brzegi Bugu nie dzieliły, one łączyły. To wzdłuż nich rozciągały się osady Dulembów i Lędzian. Woda nie jako mur, lecz jako szlak.
Dla Lędzian gród był czymś więcej niż tylko miejscem obrony. To był punkt skupienia, wspólnoty, religii, wymiany. Drewniane palisady otaczały nie tylko ludzi, ale i ideę przetrwania. Każdy gród miał swoje centrum, wieżę, miejsce wiecu, czasem pogański ołtarz, może tylko kamień pod dębem. Ich plan był przemyślany. Grody wznoszono tam, gdzie natura sama dawała przewagę. Wzgórza nad bagnami, wąskie przesmyki rzeczne, leśne przesieki prowadzące na Ruś lub w stronę gór. Wokół tych grodów krążyli kupcy, wojowie i wędrowni bajarze. To właśnie tu, na wschodnim krańcu słowiańskiego świata, przeplatały się języki, waluty i opowieści. Odkrycia arabskich monet w rejonie Grodów Czerwieńskich sugerują, że Lędzianie uczestniczyli w międzynarodowej wymianie, a ich grody, choć z drewna, były elementem większego systemu, który łączył Bałtyk z Bizancjum. Czy Czerwień był tylko jednym z wielu grodów, czy może stolicą ukrytego księstwa Lędzian? A może to właśnie jego upadek był początkiem ich końca? Jak wyglądało życie w cieniu lędziańskiego grodu? Kim byli ci, którzy tworzyli ten złożony organizm społeczny, od najuboższych po tych, którzy trzymali w dłoni władzę i miecz? W tej części przeniesiemy się do serca lędziańskiej wspólnoty. I przekonamy się, że ich społeczeństwo było o wiele bardziej zorganizowane, niż można by przypuszczać. Na samym dole tej struktury była rodzina, ale nie taka, jaką znamy dziś. To były wielopokoleniowe rody, rodzice, synowie z żonami, dzieci, wujowie, kuzyni, dalsi krewni. Kilka takich rodzin łączyło się w Opole, wspólnotę terytorialną. Opole to był nie tylko sposób na przetrwanie. To był świat sam w sobie. Sądy, wspólna uprawa ziemi, wzajemna pomoc, święta rytuały. Nikt nie żył w izolacji. Najważniejsze decyzje zapadały na wiecu, zgromadzeniu wszystkich wolnych mężczyzn. To tam wybierano wodza na czas wojny. Ale władza nie była dziedziczna, przynajmniej na początku. Z czasem pojawił się książę, lider wojenny, który próbował zamienić swoją pozycję w trwałą władzę. To początek centralizacji, która powoli wypierała wspólnotowe formy rządzenia. W cieniu wiecu i księcia działała starszyzna, najbogatsze i najbardziej wpływowe rody. Ich znaczenie rosło z każdym rokiem, szczególnie w czasach niepokoju. To oni zarządzali nadwyżkami plonów, handlem, rozstrzygali spory. I często mieli swoje drużyny wojów.
To była arystokracja plemienna, jeszcze nie szlachta, ale już niezwykli rolnicy. Na dole piramidy byli ci, którzy nie mieli głosu. Niewolnicy, najczęściej jeńcy wojenni lub ludzie zadłużeni. I ludzie zależni, którzy choć wolni, musieli oddawać część plonów możnym. Byli częścią wspólnoty, ale bez wpływu na jej los. Czasem jednak dzięki małżeństwu, odwadze lub łasce pana mogli się wspiąć wyżej. W społeczeństwie Lędzian status nie był zapisany na wieki, ale był wyraźny. Struktura plemienna nie była czymś trwałym. Plemiona łączyły się, dzieliły, znikały i powstawały. Wzrost zagrożenia zewnętrznego, a takich zagrożeń Lędzianie mieli wiele, sprzyjał konsolidacji. W odpowiedzi na presję Madziarów, Rusi czy Czechów, plemiona musiały współdziałać, a to oznaczało więcej władzy w rękach mniej licznych. Czy wiece i Opola przetrwałyby, gdyby Lędzianie nie znaleźli się między młotem a kowadłem historii? Czy ich starszyzna była gotowa na stworzenie własnego państwa? A może to właśnie brak jednej silnej dynastii był ich zgubą? Wielkie dzieje piszą się często w pałacach i na polach bitew. Ale to codzienność, życie zwykłych ludzi, mówi nam najwięcej o tym, kim naprawdę byli. Zajrzyjmy więc do osady lędziańskiej. Nie do grodu, lecz poza wał. Tam, gdzie toczyło się życie, które rzadko trafiało do kronik. Lędzianie, jak większość Słowian, opierali swój byt na rolnictwie. Na początku było to rolnictwo żarowe. Wypalali fragmenty lasów, by użyźnić ziemię. Ale po kilku sezonach ziemia traciła siły. Trzeba było ruszać dalej. Z czasem jednak zaczęli stosować radło i pług, wprowadzając rolnictwo orne. To oznaczało jedno – trwałe osadnictwo. Pola nie znikały, powstawały wsie. Wokół domostw trzymano zwierzęta. Bydło, kozy, owce, a nawet konie. Choć te ostatnie miały wartość symboliczną i wojskową. Typowa lędziańska osada to tak zwana ulicówka, długie zagrody ustawione po obu stronach drogi. Domy budowano z drewna, z glinianym piecem pośrodku i łożysem z mchu lub słomy. W zimie życie skupiało się wokół paleniska. Latem cała osada żyła na zewnątrz. Gdy pola odpoczywały, a dni stawały się krótsze, do głosu dochodziło rzemiosło. Kowale byli szanowani. To oni tworzyli groty włóczni, sierpy, nity, ozdoby. Garncarze wypalali gliniane naczynia w piecach o specyficznej, poziomej konstrukcji. Niektóre z nich miały ornamenty, spirale, krzyże, motywy roślinne.
W Czermnie, w samym tylko Podgrodziu, odkryto tysiące fragmentów ceramiki. To nie była produkcja na potrzeby jednej osady. To był lokalny ośrodek rzemieślniczy. Wśród znalezisk pojawiają się metalowe narzędzia, koło garncarskie, a nawet ślady łaźni parowych, jak w Gródku na Wołyniu. Te elementy wskazują na kontakt z bardziej rozwiniętymi ośrodkami, być może nawet bizantyjskimi. Lędzianie nie byli odizolowani. Uczyli się. Wymieniali się wiedzą, przyswajali i przetwarzali. Ale najbardziej fascynujące są znaleziska monet arabskich. W rejonie Grodów Czerwieńskich odnaleziono dirhemy, srebrne monety bite w kalifacie Abbasydów. Skąd się tu wzięły? Przez Ruś, przez Bułgarię, przez szlaki niewolnicze i bursztynowe. Lędzianie byli częścią większej sieci wymiany. Być może pełnili rolę pośredników w handlu niewolnikami. To temat trudny, ale nie można go przemilczeć. Historia nie zawsze jest wygodna. Współczesne badania wskazują, że dostęp do rzadkich towarów był nierówny. To starszyzna miała najwięcej: broń z żelaza, ozdoby, paciorki, importowaną ceramikę. W ten sposób powstawała plemienna elita gospodarcza, fundament przyszłej arystokracji. Czy grody Lędzian były tylko drewnianymi osadami? Czy może ośrodkami mikrocywilizacji, z lokalnymi warsztatami, handlem i siecią wpływów? Czy to możliwe, że na chwilę byli jednym z najważniejszych pośredników między wschodem a zachodem? Ich świat był zbudowany nie tylko z drewna i ziemi, ale z opowieści, rytuałów i lęków. Choć o ich bóstwach nie zachowały się kroniki, to duch dawnych wierzeń wciąż drzemie w legendach, w symbolach, w ziemi, którą badają archeolodzy. Spróbujmy więc zrekonstruować to, w co wierzyli Lędzianie, lud, którego dusza, jak ich grody, została przysypana warstwą historii. W przeciwieństwie do wikingów czy Celtów, Lędzianie nie zostawili po sobie mitologii spisanej. Ale nie jesteśmy bezradni. Ich wierzenia wpisują się w ogólny nurt słowiańskiego pogaństwa z jego archetypami, bóstwami i symbolami, które przetrwały w folklorze i archeologii. Jednym z najstarszych motywów w słowiańskiej duchowości są rodzanice, trzy żeńskie istoty, które przychodziły nocą po narodzinach dziecka, by zapisać jego los. Rodzina zostawiała im chleb, miód i ser jako ofiarę przebłagalną. Wierzono, że jeśli je zlekceważysz, mogą cię ukarać. Może i Lędzianie, jak ich sąsiedzi, składali dary pod dębem, by zyskać przychylność tych niewidzialnych sióstr. Każda rodzina miała swój domowy kult, przodków, którzy choć odeszli, wciąż czuwali. Dusze zmarłych mogły się stać opiekunami, ale też mściwymi duchami.
Trzeba było je karmić. Ofiarami z jedzenia, ogniem, rytuałem. W długie zimowe noce, gdy wiatr wył przez szczeliny chaty, Lędzianin mógł szeptać słowa do ognia, wierząc, że słyszy go jego dziad. Albo ktoś starszy jeszcze. Wierzyli w drzewo kosmiczne, potężny dąb lub lipę, która łączyła trzy poziomy świata. W koronie żyli bogowie, w pniu ludzie, a w korzeniach duchy i zmarli. Perun, bóg gromu i wojny, panował z wysokości, często w postaci orła lub jastrzębia. Weles, bóg podziemia, magii i bydła, czaił się w ciemności jako wąż lub niedźwiedź. Lędzianie, podobnie jak wiele innych plemion, prawdopodobnie nie budowali monumentalnych świątyń. Ich święte miejsca to były lasy, polany, źródła, stare drzewa. Ofiary składano pod gołym niebem. Czasem wystarczył kamień, kawałek chleba, rozlana miodem ziemia. Świętość nie była miejscem, była relacją. Ze światem, z bogami, z przeszłością. Słowianie, a zapewne i Lędzianie, wierzyli w magiczne momenty przejścia. Poród, śmierć, zmierzch, świt, zmiana pory roku. W tych chwilach granica między światami była cienka jak pajęczyna. Stąd pochodzi wiele rytuałów oczyszczających, zaklęć, przesądów. Nie trzeba było być czarownikiem, by wierzyć. Wystarczyło być człowiekiem, który wie, że świat nie kończy się na tym, co widać. Co ciekawe, badania w grodach takich jak Czermno czy Gródek nie odkryły dotąd bezpośrednich śladów miejsc kultu. Może jeszcze czekają pod ziemią. A może wszystko, co było święte, uległo zniszczeniu już w czasach chrystianizacji lub asymilacji. I dlatego dziś musimy składać tę mozaikę z fragmentów, z symboli, z legend, z echa. Czy gdybyś mógł przejść się przez nocny gród Lędzian, usłyszałbyś szept rodzanic? Zobaczyłbyś cień Peruna pod rozbłyskiem pioruna? A może woda z pobliskiego źródła szepnęłaby ci coś o świecie, którego już nie ma? Każde plemię, jak człowiek, ma swój czas wzrostu i swój czas próby. Dla Lędzian ten czas nadszedł nagle. I nikt nie napisał im elegii. Nie było ostatniego wiecu, nie było pieśni. Ich historia zgasła jak ogień, którego nikt nie podsycił. Ale ślady tej tragedii zostały w kronikach, w ziemi i w ciszy.
W roku 879 ziemie Lędzian wchodzą w orbitę Wielkich Moraw, a później zostają najechane przez Madziarów. Przez kilkanaście lat Lędzianie znajdowali się pod wpływem koczowniczego ludu, który zajął Kotlinę Karpacką i prowadził łupieszcze wyprawy w głąb Słowiańszczyzny. Czy Lędzianie płacili im daniny? Czy handlowali? A może stawiali opór, który zgasł w milczeniu? W latach 914 do 940 Lędzianie zaczynają płacić trybut księciu Igorowi z Rusi Kijowskiej. Z pozoru to niewielki gest, ale w praktyce to akt uznania zwierzchności. Co ważne, dzięki temu uniknęli obowiązku poludia, czyli zimowego utrzymywania drużyny książęcej. Może był to wybór polityczny, a może przymus, okup za spokój. Ale prawdziwa tragedia przyszła w roku 981. Włodzimierz Wielki, książę kijowski, rusza na zachód. Zdobywa Przemyśl, Czerwień i inne grody Lędzian. W powieści minionych lat Nestor pisze krótko. Włodzimierz ruszył przeciw Lachom i zajął ich grody. To zdanie. To nagrobek. Bo od tego momentu historia Lędzian zaczyna znikać. Choć Lędzianie mogli na chwilę wrócić pod skrzydła Piastów, bo Bolesław Chrobry w 1019 roku przyłącza do Polski część ich ziem. To nie trwało długo. W 1031 roku Jarosław Mądry i jego brat Mścisław ruszają zbrojnie na Grody Czerwieńskie. Grody upadają. Ludność zostaje deportowana, podzielona między braci. W miejsce Lędzian osiedlani są ludzie ruscy. To nie była tylko zmiana granic. To był planowany akt asymilacji. Po 1054 roku, gdy doszło do wielkiej schizmy Kościoła, na ziemiach dawnych Lędzian aktywnie działał Kościół prawosławny. Chrystianizacja nie była tylko duchowym przebudzeniem. Była narzędziem kontroli. Nowe świątynie, nowy język liturgii, nowi kapłani. Dawne bóstwa cichły. Ich gaje karczowano, ich rytuały zamieniano na modlitwy. W kolejnych dekadach, a szczególnie po najeździe mongolskim w XIII wieku, na te tereny zaczęła napływać ludność ruska z głębi Rusi. Uciekający chłopi, osadnicy, duchowieństwo osiedlali się tam, gdzie kiedyś mieszkali Lędzianie. Z czasem przestano odróżniać jednych od drugich. Tak ginie tożsamość etniczna, nie w krwi, lecz w języku, w zwyczajach, w opowieści.
Czy Lędzianie zostali całkowicie wchłonięci? A może tylko roztopili się wśród swoich krewnych, Lachów, Polan, Wołynian? Bo przecież nazwa Lachy przetrwała. Wciąż istnieją Lachy sądeckie, Lachy limanowskie, a na wschodzie Lach to wciąż synonim Polaka. W ich grodach znajdujemy naczynia z motywami krzyży czy spirali. Ich język może zniknął, ale symbole przetrwały. Upadek Lędzian to nie tylko historia militarna, to historia kulturowego wymazywania. Ich ziemie zmieniły język, ich opowieści zniknęły, ich imię przetrwało, ale bez treści. A przecież byli. Budowali grody, wierzyli, kołysali dzieci przy ogniu. I może jeszcze dziś, kiedy przejdziesz się po ruinach w Czermnie albo Przemyślu, poczujesz ich cień. Czy Lędzianie zostali zapomniani, czy po prostu przemilczani? I ile takich plemion było jeszcze, których już nie ma, ale z których zbudowana jest nasza pamięć? Zniknęli z kronik, zniknęli z map. Ale czy naprawdę zniknęli? Dziś ich imię rozpoznajemy tylko pośrednio, w słowie Lachy, które wciąż funkcjonuje jako synonim Polaka. W nazwach geograficznych Przemyśl, Czerwień, Bełz, które stały się częścią nowej narracji, choć kiedyś były ich domem. W rysach ceramiki, w kształcie wałów, w warstwie kulturowej zasypanej przez wieki. Może Lędzianie nie przetrwali jako plemię, ale przetrwali jako cząstka większej historii. Cząstka, której nie sposób wyjąć bez naruszenia całej konstrukcji. Historia nie zawsze krzyczy, czasem szepcze z ruin, z linii rzek, z cieni legend. I właśnie dlatego warto jej słuchać, bo może w rzeczywistości nie istnieją zaginione plemiona. Istnieją tylko opowieści, których nikt nie opowiadał zbyt długo. I może naszym zadaniem, moim, twoim, naszym, jest sprawić, by te historie znów przemówiły. Jeśli chcesz poznać inne zapomniane ludy, zaginione wierzenia, nieoczywiste ślady przeszłości, zasubskrybuj Labirynt Przeszłości, a w komentarzu napisz, czy znasz inne plemiona, które zniknęły bez śladu? Może ich historia właśnie czeka, by znów wybrzmieć. To koniec opowieści na dziś. Dziękuję pięknie, że zostaliście ze mną do końca. Wasza obecność i zainteresowanie tematem wiele dla mnie znaczy i pomaga w rozwoju dalszych treści. Subskrybuj kanał, daj łapkę w górę oraz skomentuj, jeśli masz pomysły na inne treści na kanale. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.